Cześć Szymonie.
Dzień dobry.
Szymonie, chciałem Cię zapytać, na czym polega takie standardowe sprawdzenie umowy deweloperskiej?
Musimy pamiętać przede wszystkim, że umowa deweloperska jest aktem obszernym. Ilość stron waha się między 15 tak naprawdę a 40 stron takiej umowy, więc sprawdzanie umowy deweloperskiej wiąże się z koniecznością przeczytania całej tej umowy od deski do deski. Większość osób sądzi, że bezpieczeństwo podpisania umowy deweloperskiej zapewni nam notariusz. Natomiast musimy pamiętać, że notariusz nie jest od sprawdzenia tego, czy te zapisy są dla nas korzystne. Notariusz jest od tego, żeby sprawdzić, czy zapisy są zgodne z przepisami prawa powszechnie obowiązującego. A to nie jest jednoznaczne z tym, że te zapisy będą dla nas korzystne. Analiza takiej umowy deweloperskiej wiąże się więc z koniecznością wskazania wszystkich, nie tylko niezgodnych z przepisami zapisów, ale także z zapisami, które są dla nas niekorzystne.
Rozumiem. Szymonie, często nabywcy dostają od deweloperów umowę rezerwacyjną wraz z umową deweloperską. Czy warto te umowy sprawdzać razem?
Tak, warto razem. Wydaje mi się, że częstszą sytuacją jest, gdy nabywca dostaje samą umowę rezerwacyjną, a dopiero potem widzi umowę deweloperską. Dla mnie jest troszeczkę nieporozumieniem taki przebieg sytuacji. Powinniśmy te dwie umowy dostawać od razu łącznie. W przypadku, gdy podpisujemy umowę rezerwacyjną, załącznikiem do takiej umowy powinna być umowa deweloperska. W przypadku, gdy tak będzie, gdy uzgodnimy zapisy zarówno umowy rezerwacyjnej, jak i zapisy umowy deweloperskiej od razu przy podpisywaniu umowy rezerwacyjnej, no to będziemy w lepszej, komfortowej sytuacji, ponieważ w przypadku, gdy najpierw podpiszemy umowę rezerwacyjną, nie widząc umowy deweloperskiej, to tak naprawdę nie wiemy, na co dokładnie się umówiliśmy z deweloperem, a być może umowa deweloperska będzie dla nas niekorzystna i nie będziemy chcieli jej podpisać.
Szymonie, jeszcze chciałem Cię zapytać, jakie elementy, jakieś przykłady jakbyś mógł podać, co sprawdzasz w umowie deweloperskiej, a co sprawdzasz na przykład w prospekcie informacyjnym?
Znaczy o tym moglibyśmy mówić kilka godzin, nasz czas antenowy jest tutaj ograniczony. Taką podstawową rzeczą, którą zawsze weryfikujemy, to są księgi wieczyste. Sprawdzamy, czy rzeczywiście deweloper jest posiadaczem, ma we własności grunt, na którym buduje. Sprawdzamy pozwolenie na budowę. Sprawdzamy, czy wszystkie informacje zawarte w księdze wieczystej zostały odpowiednio przeniesione przez notariusza do naszego aktu umowy deweloperskiej. Sprawdzamy wszystkie terminy, które są zapisane w umowie deweloperskiej, czyli termin rozpoczęcia prac budowlanych, zakończenia prac budowlanych, termin odbioru czy termin przeniesienia własności. Sprawdzamy, na jakich zasadach określone są kary umowne za niewykonanie zobowiązania, czy to przez nabywcę, czy to przez dewelopera. Sprawdzamy, czy dokładny jest wpis do księgi wieczystej. Sprawdzamy, jak deweloper przewidział procedurę odbioru. Sprawdzamy również wszystkie zapisy odnośnie zarządu tą naszą nieruchomością. Sprawdzamy wszystkie jakby dodatkowe opłaty, o które deweloper może nas zobowiązać w naszej umowie. No, sprawdzamy oczywiście również, czy umowa nie zawiera jakby klauzul abuzywnych oraz zapisów, które nie są standardowymi zapisami w umowie deweloperskiej, a które mogłyby spowodować dla nas jakieś przykre konsekwencje. Natomiast prospekt informacyjny daje nam wiele informacji o deweloperze. Także sprawdzamy jakby nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo inwestycji, wiarygodność dewelopera. Sprawdzamy, czy deweloper nie jest w stanie upadłości, czy nie są prowadzone przeciwko niemu postępowania egzekucyjne. Tutaj z zaznaczeniem, że sprawdzamy powyżej kwoty 100 tysięcy złotych. Sprawdzamy również w prospekcie informacyjnym, jak deweloper określił i precyzyjnie opisał nasz lokal. Zazwyczaj też do prospektu informacyjnego załączony jest standard wykończenia. Ewentualnie jest nawet wpisany ten standard wykończenia w prospekt i również sprawdzamy, czy rzeczywiście ten standard wykończenia jest opisany prawidłowo i wystarczająco, ponieważ czasami zdarza się, że deweloperzy nie zawierają w tym standardzie wykończenia informacji o wszystkich elementach, na które się z deweloperem umawiamy.